Okej, witajcie, ja jestem Zirael, a to jest kolejny odcinek z Medal of Honor z 2010 roku. O, jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy. Przynajmniej takie mam wrażenie. Wbijamy się do tych magazynów, jeszcze dajcie mi chwilę. 4:04, okej. Jezu, tak głośno. Bo mi się wydaje, albo rzeczywiście gra jest głośniej. Ale dzisiaj mam ciągle takie wrażenie. Niestety. Znaczy niestety. Nie wiem czemu. Albo mi się wszystkie ustawienia poprzestawiały, albo po prostu słuch mi się wyczulił, w co wątpię. Albo mam słuchawki na maksa podgłośnione, co też jest mocne. Mocne i prawdopodobne.
Let's take it topside. Watch the corners. Stairs are clear.
A co on tu miał? On tu miał... O, kałacha.
Are we clear?
Tą zaporówkę sobie zmienię i wezmę sobie kałacha.
Let's take it topside. Watch the corners.
Dobra, biegnijmy to auto, bo tak widać nie przejdę. Aha, czy mam iść na górę? No tak, to miałoby sens.
Clear.
Mother, Panther, keep your eyes open. We saw a truck headed your way.
Roger. They didn't make it. Let us know if you see anyone else.
Check. Word is that the Taliban counterattack is happening. How close are you to the tower?
Hang on, Panther. We're almost there. It's across the courtyard. Give us 15 mics. Guys!
Come on, I got a dark stairwell full of can't see shit right here.
Panther, we're moving out.
Roger.
We're clear. Stack up on the door downstairs.
Właśnie. Wiem, że bardzo mi podoba mi się... O kurde, niewidzialna ściana. Bardzo mi się podoba soundtrack z Medal of Honor. Nawet mam gdzieś płytę. Headshot.
Move fast. Cover to cover. We're almost there. Preacher, Voodoo, go left. Moving right.
Dobra.
MG on the balcony. Target's right. Moving up.
Bierzemy kałacha. O, jest tu. Się wziął, schował.
Contact 11 o'clock. Got a guy at 10. Goodbye.
Okej, padł KM. Tu mi jest ciężej niż w Crysisie komentować, nie wiem czemu. Jeszcze się chyba nie przestawiłem na taki tryb komentowania Medal of Honor. A to... Gin! O, tak widzicie, moja celność jest powalająca. Wręcz. Dobra, mam... Biegnę z kałachem. O, jest amunicja.
Clear left. Clear right.
Move up.
Z tego co wiem, to oni nie mają...
Tango down.
Z tego co wiem, to oni nie mają amunicji do kałacha.
Contact. Action right.
W sensie...
Target's window.
Push up!
Moi towarzysze.
Three targets low.
Get cover.
Faktycznie mogę to zrobić.
Yo, hit the tanks.
Czy mi się wydawało?
Kill. Grenade! Damn it! Rabbit!
Oj, trochę nie pykło. Czy mi się wydawało, czy jak mi się magazynek kończył, moja broń wydawała inny dźwięk? A chyba mi się wydawało.
Blue, blue!
Tak, uwaga na swoich, ale ty mi...
Get to a hard point.
He's down.
Hey, watch it. Building secure.
Jezu.
Let's take it outside.
Wchodzicie mi pod celownik, to się nie dziwcie.
Let's do it.
Lecimy, przeładujemy. Amunicji nie ma.
Preacher, get the door.
Nie, nie idę do drzwi. Jestem królik przecież. Okej. Lecę już do was. Oj, nie trafiłem. Znowu mam zwiększoną czułość myszki.
Shit, that was danger fucking close.
Panther, Mother, get those birds to stand down. We're moving to the tower.
Roger. We have those fast movers on station and ready for you guys as soon as you get in the tower.
Give us 10 mics.
Roger. We're hearing increased Pashto radio chatter and they aren't our guys. Get in that tower.
Contact, second deck.
Multiple targets dug in on the tower. Rabbit, we need you.
Tam, nie? O.
Take it topside, Rabbit.
Dobra, ściągamy tego. Teraz tego. I tego. Okej. Wszyscy? Chyba nie, no właśnie. Ogólnie bardzo mi się tutaj podoba rola snajpera. Gdzie oni są? Tam gdzieś, dobra. Punkt kontrolny. A tu są schody, okej.
They really don't want us in there.
Nie dziwię im się.
Sniper rifles. Rabbit could make things easier for us.
Gdzie są snajperki? Gdzieś snajperka jest, tak? Mówicie? O, jest, rzeczywiście. Dragunow.
Nice. Do it quick, Rabbit.
Boom. Boom. Tam gdzieś tam. Boom.
Smoke out.
Move to the door.
Dobra, dobrze, że mam kałacha. Uuu, gdzie są drzwi? Tu poszedłem? Dobra. Tak, dobrze poszedłem, o dziwo. Czyli ja ich nie wyważam. A, to jest twoja pozycja, to jest ten.
Hold. Rabbit.
Już.
Kick that shit in. Clear right. Contact left.
Move, move, move.
Okej.
Always hot. Push forward.
You're exposed. Get covered. Stand by.
Oj, to było głupie. Ale okej, trzymamy się.
You're exposed. Get covered.
Zdjąłem go. Jakimś cudem. Albo nie ja, tylko po prostu padł. No, jakimś cudem. Nie ma amunicji. Dajcie mi amunicję. Masz amunicję? Kurde.
Clear.
Nie macie amunicji do kałacha, seriously. Seriously. O, coś miał. No tam nie przejdę.
Voodoo, toss a frag in there.
Frag out. Go, go!
Tango down.
Clear. Clear. Who the fuck are these guys?
Militia, Tariq's boys. Looks like we're too late. We're moving.
Aha.
Clear.
Oni są martwi. Tego bym nie powiedział nigdy. Ogólnie bardzo Oj, oni są na drugim już. To jest to dobra. Mało amunicji.
Panther, Mother. Tell boss man we are inside the tower. This place won't be an airfield if we keep bombing it.
Roger that, Mother. Better hurry.
He's dead.
We can see movement in the east. The Taliban's coming.
He's down.
Roger. Almost there.
We got different weapons, brother.
Aha.
Contact!
To ja mówiłem. Nie dadzą mi, bo nie mają amunicji. Co, on tu miał inne...
Status.
Tak.
Clear.
Co masz innego? A masz więcej amunicji przynajmniej. Okej. Ale dajcie mi, może macie do Dragunowa amunicję.
No, we have different weapons.
No, okej.
Contact!
Może on ma? On był miłym człowiekiem.
Clear. Rally up.
Miły talib dał mi amunicję. O, inny kałach. To był AK czy AKS? Nic. No, cutscene. Znaczy to jest fajny skrypt. Jebny siekierki. Fajne tak się... Fajnie, tak bym, też bym chciał tak zrobić.
Clear.
W sensie jako tutaj ta postać.
More stairs.
Czyli królik. W ogóle nie mogę pocelować.
Czysto. Mogę strzelać. Okej.
Neptune, fast movers are on station and CAS stack and available for test.
I see trucks, Rabbit. Hit them.
Gdzie są te ciężarówki? No. Gdzie one są? Tam nie. Na razie sobie tam walnę jedną.
Ugly 3-5 tallies your mark. Firing cannon. Hellfire missiles are online.
I got eyes on technicals, south of the village.
Use Hellfires on the moving targets, Rabbit.
Aha, dobra.
Neptune Ugly 3-5 has target. Missile off the rail.
You can mark and move to the next target. No need to wait for impact.
Wicked. Spot on, Rabbit.
Tally, missile away, Neptune.
Okej.
Nice. I got technicals, north side of the village.
Ale się... Kto się tak drze?
Neptune Ugly 3-5 has target. Missile off the rail.
Okej.
Target eliminated.
RPGs, Rabbit. Take them out.
Zaraz.
They don't have the range to hit us, mother.
Tally, missile away, Neptune.
Delta Hotel.
Oho.
Neptune bombs away. Keep painting that target until impact.
Ho, ho, ho.
Looks like the Taliban have a few tanks. Coming over the South Hills.
Tanks versus Cass? My money's on Cass.
I got Russian tanks on the horizon.
Get them before they get within range of us.
No, strzelaj.
Neptune Ugly 3-5 has target. Missile off the rail.
Pum.
Rabbit, just like that.
Wiem.
Don't let them fire. Runway's no good if damaged.
Niesamowity jestem. Ale jest...
Tally, missile away,
Bardzo mnie denerwuje to, że to... Znaczy denerwuje. Ja rozumiem, że to trochę musi potrwać, ale trochę się jednak ładuje ten Hellfire.
Target effect. Well done.
Ty, on się zablokował czołg.
I got technicals, north side of the village.
W ogóle ten czołg taki jakiś nieważki był, ten martwy.
Neptune Ugly 3-5 has target. Missile off the rail.
Okej, następne auto.
They're dead. Good kill.
I know, I know. Thanks. RPG.
Tally, missile away, Neptune.
Może będzie double kill.
Yep, they're done.
Nie.
Next.
No niestety, nie udało się.
I got T-55s north of the village.
Aha, nie mam Hellfire'ów. Bomba niekierowana. Dobra, to ją walniemy tutaj.
I got eyes on technicals, south of the village.
Neptune, tally your mark. Bombs away.
Rabbit, take out the RPGs.
Rabbit, come on. They're closing ground.
What the fuck, Rabbit? You forget how to use that thing?
Dokładnie tak.
Crossing the runway. Take them out.
Rabbit, come on. They're closing ground.
Tally Neptune going to 30 Mike.
Nie mam Hellfire'ów. O, misja nieudana. Za blisko przyjechali. No kurde, nie miałem Hellfire'ów. No trudno. Jeszcze raz. Tu są, a bo to są nasi już. Spoko. Najpierw robimy...
Ugly 3-5 tallies your mark.
Tak.
Firing cannon.
Tu, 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 tu.
Hellfire missiles are online.
Okej, mam Hellfire'a. Walnę jeszcze jednego gała.
Tally Neptune going to 30 Mike.
Okej, jeszcze raz tu.
I got eyes on technicals, south of the village.
Tam są technikale.
Use Hellfires on the moving targets, Rabbit.
Hellfire. I jedziemy.
Neptune Ugly 3-5 has target.
Tam jedzie następny.
Missile off the rail. Wicked. Spot on, Rabbit.
You can mark and move to the next target. No need to wait for impact.
Okej.
Tally, missile away, Neptune. Nice. I got technicals, north side of the village.
Teraz tu. A walnę sobie gałem.
Ugly 3-5 tallies your mark. Firing cannon. Target eliminated.
<laughs> Udało się. Znaczy... Hellfire'a znowu nie mam.
RPGs, Rabbit. Take them out.
They don't have to reset this line.
Znowu nie mam Hellfire'a.
Tally Neptune going to 30 Mike.
Delta Hotel.
2,000 pound laser-guided munitions are online.
Czemu nie mam Hellfire'a? Ja się pytam, czemu nie mam Hellfire'a? Oni tutaj się kampią. To ja wam tu walnę bombę. Albo nie.
Looks like the Taliban have a few tanks. Coming over the South Hills.
Tanks versus Cass? My money's on Cass.
Okej.
I got Russian tanks on the horizon.
Get them before they get within range of us.
Neptune bombs away. Keep painting that target until Neptune Ugly 3-5 has target.
Boom.
Rabbit, just like that. Ugly 3-5 tallies your mark.
Don't let them fire. Runway's no good if damaged.
Firing cannon.
Target effect. Well done.
Dobrze. Jeszcze ktoś? Tam.
Tally Neptune going to 30 Mike. I got technicals, north side of the village.
Tam jest. Tak.
Ugly 3-5 tallies your mark. Firing cannon.
Jezu, jaki multitasking tutaj leci. Autentycznie.
Hold the mark, Neptune.
Okej.
Away.
O.
I got T-55s north of the village.
Boom.
They're dead. Good kill.
Tu.
T-55 jest coś.
Tally, missile away, Neptune.
I got eyes on South of the village.
Następny. O, tam są.
They're done. Next.
Technikale, to lecimy GBU.
Rabbit, take out the RPGs.
Neptune bombs away. Keep painting that impact.
O, tu. Tu.
Direct hit, Rabbit.
Udało się. Teraz gała.
Tally Neptune going to
Walnę tu i Hellfire'a tutaj. A nie zdjąłem tego RPG.
Neptune Ugly 35 has target. Missile off the rail.
Albo zdjąłem?
Nice.
Dobra, teraz bierzemy następnego Hellfire'a, jak mogę. A, kółko mi wariuje. Okej, mam następnego odpalonego.
Tally, missile away, Neptune.
Boom.
Target eliminated.
I tego. Jak oni się tu trzymają?
Target. Missile off the rail.
Delta Hotel.
O, nieźle się.
Enemies eliminated. Great job, Neptune. Bagram is ours.
Okej.
Roger, Panther. Likewise. Gentlemen, we just seized an airfield.
Jecha.
Well, that was pretty fucking ninja.
Pretty fucking ninja. Okej. Nie wiem, czy nie przerwać tego odcinka na 16 minutach? Nieźli są.
Let's power it up.
I have General Flag on VTC, sir.
Sir, we are in and operation.
Colonel, we've been going over your battle plan and we're a little concerned.
What is it that concerns you?
Boys in Langley tell me that between 100 and 350 Al-Qaeda are preparing to bring the fight to us. Not to mention the probability of high-value targets moving through the area. Now, if they make it into Pakistan, our hands are tied.
Those numbers are incorrect, sir. Our intel shows the resistance is much higher, possibly more than 1,000.
Well, if that's the situation, it's even more vital to move now. We want boots on the ground in 24 hours.
We have Tier 1 AFO teams inserting into the valley now, sir. They've already provided us with valuable intel on enemy positions in the surrounding mountains.
And that's a start. But I want the 10th Motown, the Rangers, and the 187th in this fight ASAP.
Sir, AFO will be able to identify and destroy enemy targets with airstrikes. Then we'll send in the troops to prevent any escape into Pakistan.
Colonel, you're not hearing me, and I want to be very clear on this point. I am giving you 24 hours to get our forces into that valley. 24 hours. Now make it happen. We're done here.
Tacy generałowie są najgorsi.
Where are we with the AFO teams?
Wolfpack is expected to be in position within the hour. They're riding into the AO now.
Riding.
Yes, sir. Wolfpack likes to move fast.
O, tak. Pamiętam tą misję.
Dusty, Panther, we are approaching the safe house. Mission is a go.
Roger, Panther.
O, wybaczcie mi to, ale tak fajnie mi się tego słucha. Diabeł.
Let's go to work, Deuce.
We ready to roll?
Let's roll.
Tariq says we should be clear through Menjawar, but he said the Taliban are moving into the hills. Mission is to get to OP Clementine. The route is loaded to our GPSs. Looks like we got some squirrely terrain ahead, so eyes open. If something doesn't look right, I want to hear about it.
Roger.
Roger.
Questions, gentlemen? Okay, let's rock and roll. Vegas and I are splitting off south of the Wadi.
Roger. See you on the other side.
Have a good one.
Okej. Idziemy na kłada, ale to będzie koniec tego odcinka. Tajna baza. Tak, to będzie koniec tego odcinka, zrobię tego jeszcze tak. Skończę go, gdyż nie chcę na siłę już tego, jak mam te 20 parę minut, bo to jest 20... Nie, moment, 20 minut jest? Nie, będzie 20, równo 20 minut mniej więcej, no mniej więcej równo. 120 minut będzie, to na pewno. I nie chcę na siłę lecieć następnego jakby rozdziału, bo to są rozdziały w sumie. No nie chcę następnego rozdziału lecieć, kiedy mogę go przerwać, bo już mam te 20 minut, które sobie wyznaczyłem za cel na odcinek, no poprzednie były 26, no ale no tak wyszło. I postaram się robić te odcinki mniej więcej takiej długości 20 do 30 minut, ale chciałbym też robić tak jeden rozdział na właśnie jeden odcinek na jeden rozdział. I no nie wiem, ile te rozdziały wychodziły, jaką by miały długość, w zależności, no nie chcę też za długiej wypuszczać, bo nie wiem, ile by się to przesyłało, jest większe prawdopodobieństwo, że mi coś nie wyjdzie, więc pewnie po prostu te odcinki będą po 20 minut. No, a tymczasem to tyle. Trzymajcie się, cześć.